Siemaneczko, z tej strony Przybylak i witam was na kolejnym sezonie Hellcase kropka com. Pierwszy odcinek z nowego sezonu, nowy rok. Wracamy do nagrywek, troszkę mnie tutaj nie było i od razu wam przedstawiam najnowszy, the newest konkurs on Hellcase by Przybylak. Jest do wygrania aż sześć skinów. Postanowiłem, że tym razem podzielę całą pulę przeznaczoną na konkurs na kilka skinów. Nie na jeden, tylko na kilka, tak żeby więcej osób było zadowolonych. Ogólnie nie zwracajcie uwagi na e, same skiny, które tutaj są zaprezentowane przeze mnie, bardziej na ich wartość, bo jeżeli wygracie, nie podoba wam się ten skin, to wy oczywiście będziecie mogli e, zamienić go sobie na jakiś inny dowolny, który wam się podoba. E, warunki uczestnictwa są takie same, jakie były, a nawet i lepsze, bo tylko dwa dolary jest wjazd. Zapraszam, zachęcam, link macie w opisie tego filmiku, pamiętajcie o łapce w górze i jak zwykle na Discordzie są skiny do wygrania w ramach tego odcinka. Tam was zapraszam. Nic się nie zmienia w tej e, kwestii, ale zmieniło się bardzo dużo, jeżeli chodzi o Hellcase, Hellcase'a, bo ja z miesiąc już tutaj wam nie prezentowałem e, openingów na Hellcase'ie, a pozmieniało się dużo. Przede wszystkim, jako pierwsze widzimy, jest e, nowy event, nowy event, stary event, jeszcze dziewiętnaście dni do końca, więc parę dni już e, trwa, na pewno sobie pootwieramy. E, może otwórzmy od razu sobie z pięć tych skrzyneczek najtańszych, tak żebyście mieli e, przegląd mniej więcej, jak to wygląda. Za e, najtańszą złoty, do, złoty mówię, dolar sześćdziesiąt cztery za dwa pięćdziesiąt przy pięciu, bo jedna kosztuje pięćdziesiąt centów, więc lekka strata. dwa dolary jest kolejna skrzynka i pięć takich skrzynek kosztuje e, dziesięć dolarów. E, my mamy zwrot na wysokości sześć dolarów i dwunastu centów, więc nadal jesteśmy lekko pod e, kreską. Przy okazji zbieracie e, te gwiazdeczki, tokeny, które będziecie mogli później wymieniać. To jest, e, działa na tej samej zasadzie jak każdy event, czyli zbieracie tokeny, możecie je wymieniać na to, co tam byście e, chcieli. sześć dolarów. Jedna skrzyneczka, która nazywa się North Strike. pięć takich e, kosztuje trzydzieści dolarów. E, klikamy spację, żeby przyspieszyć i z tych trzydziestu mamy zwrot połowę, piętnaście. Nie idzie nam za dobrze, nie idzie nam za dobrze. I teraz Bombing Bubble, uwaga, i takie Bombing Bubble razy pięć już kosztuje dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Tutaj już karambit nawet nam może polecieć. I karambit nam przeleciał nieśmiało, nie zatrzymał się oczywiście, nie zatrzymał się wskaźnik na karambicie. Tutaj mam osiemdziesiąt trzy, także nie jest jakaś ogromna strata. Słuchajcie, nie wiem, czy znacie taką sztuczkę, ale jak wejdziecie na profil i tu jest kolejna zmiana, zobaczcie, jaki można mieć awatarek, kupując go w sklepie, tutaj klikając personalizuj i ramki awataru i możecie sobie przejść do sklepu i kupić różne fajne rzeczy za kasę zwykłą, albo za tokeny również właśnie tutaj Widać. I pamiętajcie, w tym miejscu wpisujecie kod Przybylak i dostajecie bonusik, dostajecie dziesięć procent bonusu do doładowania i bonus na same start. Zachęcam, żeby korzystać właśnie z mojego kodu, bo mój kod nadal jest najlepszy na Hellcase'ie. Jestem rekordzistą, jeżeli chodzi o wysokość bitwy, w którą jeszcze zwyciężyłem. Wracając do tego, przed tą nowością, przed tą ramką, którą wam pokazałem, ja sobie czasami tutaj czyszczę, zmieniam klienta Seeda i zmiana serwera Seeda. I, i to pomaga, powiem wam czasami. Sprawdźmy to na drugiej najdroższej skrzynce. Tutaj już dwieście dwadzieścia pięć dolarów, pięć takich skrzyneczek. Zobaczmy, czy nam to pomoże. Czy nam pomogło? No nie wiem, no nie wydaje mi się, aczkolwiek jeszcze przed nami jest najdroższa i tam powinno nam grubo oddać. Mamy dwieście trzydzieści trzy, czyli na plus. Widzieliście? Działa. Słabo, ale działa. I teraz najgrubszy klient, najgrubszy klient. Julefire! Lujafire, Lujafire osiemdziesiąt pięć czterysta i tutaj to już zobaczcie, co tu leci z tej skrzyneczki. No zobaczmy, pięć takich skrzyneczek i sprawdzamy, co nam poleci. Nam poleci Duality, Duality, Red Laminate, jest jedna kosa, czy ta kosa nam tutaj już zwróci pięćset siedemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt, pięćset siedemdziesiąt, czyli na plus, elegancko. E, widzieliście po zmianie klienta seed i serwera seed, e, dwie e, skrzyneczki na plus nam e, wyszły. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o bitwy, jest nowość. Patrzcie, co tu się teraz dzieje. Jeżeli chcecie utworzyć bitwę, jest coś takiego jak tryb dzielenia, czyli przykładowo robimy bitwę, e, żebyście sobie zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Zobaczmy, może lubię sobie te fejdy. Fade. I na przykład jak tu nam w fejdziku ładnie poleci, pięć takich fade'ów na trzy osoby. Jak wy uruchomicie ten tryb dzielenia, to zobaczcie. Dodamy boty, dodamy boty, bo wydaje mi się, że nikt tutaj nie dołączy nam o tej godzinie. I zobaczcie, suma, jaką uzbieracie w czasie tej bitwy, ty oraz boty lub ty i uczestnicy tej bitwy, dzielone jest na trzy, cztery lub dwa. Zależy, ile osób jest w bitwie. I zobaczcie, teraz takie słabe skinki nam poleciały, ale jak jedna kosa komuś poleci w czasie tej bitwy, to ona jest dzielona na trzy osoby. Więc to jest taki mocno zachowawczy tryb. Ale mi się wydaje, że całkiem ciekawe, bo niektórzy na przykład boją się otwierać tych fajnych, boją się otwierać te fajne skrzynki, a w tym trybie no nie stracicie jakoś ogromnie, nawet jeżeli wam nie wyjdzie. A jak poleci coś mocnego, ha, a jak poleci coś mocnego, no to co? To wtedy widzicie. I teraz wam zaprezentuję. Akurat tutaj bardzo słabo nam poleciało, więc e, wszyscy dostali po dziesięć dolarów i dziewięćdziesiąt trzy centy. Ale sprawdźmy to z jedną skrzynką Fukanlong. Na przykład tryb dzielenia na dwóch. I na przykład chcielibyście zawsze otwo- chcieliście zawsze otworzyć tą najdroższą skrzynkę, baliście się, ale teraz możecie ją otworzyć w trybie, w trybie dzielenia. E, I pyk!
Dodajemy bota, na przykład poleci wam Dragon Lora i dzielimy Dragon Lore na pół. I dostaje ziomeczek i ty dostajesz połowę wartości Dragon Lore. No ale niestety nie poleciała nam Dragon Lora, tylko poleciała nam A W P i mamy ogromną stratę. No nie wyszło, nie wyszło, ale wiecie mniej więcej na czym ten tryb e, polega. Co my mamy z promek? Z promek mamy e, glowsy, widzę. Może byśmy te glowsy pomęczyli, a czemu by nie, a czemu by nie, pewnie, pewnie, więc pamiętajcie, kod Przybylak, najlepszy kod y, na Hellcase'ie i oczywiście co piątek o dwudziestej pierwszej streamuję, a jeszcze mam w planach, jak złożę, zmontuję swojego potwora y, komputerowego peceta, to może nawet na Twitchu będziemy sobie godzinkę dziennie streamować wieczorkiem, tak do snu, więc plany są fajne. Plany są fajne. Będę miał w końcu potężną maszynę, na której nie będę miał ogromnych spadków F P S-ów i w końcu pokażę swój potencjał w grze Counter-Strike. Mówię wam, a może w inne gry sobie pogramy, jakieś horrorywaty takie na ultra detalach. Pięć takich, pięć takich. Myślę, myślę, że na dwóch, myślę, że na dwóch. Myślę, że na dwóch. Może za dużo te pięć. Dobra, musi nam się udać. Musi nam się udać. Widzowie, gruba bitwa, pięć glovesów. Poleci, polecam jakieś Vice'y albo jakaś Pandora Box. Uwaga, no nie, no nie, ale chyba nadal troszkę więcej niż po prawej stronie. Tak jest, to są duct tape'y, hand wrapsy. Eee, wow, wow, slingshoty w Battle Skirt. Kurczę, proszę bardzo, ładnie oddaje, ładnie oddaje. Bardzo dobrze oddaje, bardzo dobrze oddaje, czyli widzicie, promka nam tutaj fajnie oddała, Pandora Boxy nawet tam przeleciały, mignęły nam przez chwilę i mam tutaj wrażenie, że będzie fajny, o, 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 oj, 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 dobrze, dobrze, mamy to, mamy to, tysiąc czterysta z siedmiuset, uważam to za bardzo dobrą i mocną bitwę. Dobra, mamy, mamy fajne, że tak powiem, prawie że zakończenie odcinka. To jak nam tak ładnie poszło, to już nie będziemy korcić tutaj tych bitw, nie będziemy prowokować. Ruby Sherry na koniec. E, I słuchajcie, no dajcie znać, co tam e, sobie planujecie. Jakieś postanowienia, no, no, nowi wy, czy coś, nie wiem. Ludzie różnie to traktują. E, Ruby Sherry, gdzie jest Ruby Sherry? Ruby Sherry mamy tutaj. Ehm, dobra, jedną, jedną, nie będziemy korcić losu. Jak ma nam coś spaść, jakiś hole, to nam spadnie teraz. A jak nie ma spaść, to nie spadnie. Pantera Unka. Nie wydaje mi się, żeby kosztowała czterysta pięćdziesiąt dolarów. Będzie pewnie poniżej dwieście pięćdziesiąt pięć. Także widzowie, dziękuję bardzo za uczestnictwo podczas tego pierwszego odcinku. Pamiętajcie o konkursie na Hellcase, pamiętajcie o konkursie na Discordzie. Dołączajcie, zostawcie publiczną subskrypcję, zostawcie komentarz, łapkę w górę i widzimy się na drugim odcinku z serii Hellcase kropka com. Kolejny sezon, kolejne odcinki. Mam nadzieję, że ze mną nadal będziecie. Trzymajcie się jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i widzimy się w drugim odcinku. Hello!